Siemanko, to jest Ziggy, witam was w kolejnym odcinku z Disney Rush. Widzowie, witam was z powrotem w Pixar Parku. Z jakiego powodu nie powiedziałem, że to jest ostatni odcinek, bo teoretycznie dzisiaj robimy ostatnie historie i tak dalej, wszystkie ze wszystkich poziomów, w sensie oprócz Gdzie jest Dory, bo teoretycznie już Gdzie jest Dory skończyliśmy, dwa poziomy tam są. Ktoś mi napisał, że podobno w oryginalnej wersji jeszcze na PlayStation 3, Xboxa 360, ja coś mówię, ty jełopie, nie było Gdzie jest Dory, dlatego Gdzie jest Dory jest takie dziwne, nie?
Ale zabawa budowanie jest jeszcze lepsza. Koniecznie.
Ale dlaczego nie powiedziałem, że to jest ostatni odcinek? Ponieważ dzisiaj teoretycznie jest ostatni odcinek, jeśli chodzi o fabułę, bo następny odcinek będzie przedostatni i za dwa odcinki będzie ostatni odcinek, gdzie będziemy robić tę grę na 100%. Zacznijmy od Ratatouille, zatrzymać tego szpondera. Dzisiejszy odcinek może być trochę dłuższy, bo będziemy robić... Albo w sumie cholera wie, czy będzie dłuższy, tak właściwie, zobaczymy. Ale dzisiaj będą auta.
Hej, słyszałem wszystko o tobie.
Ta.
Jestem Kajtek. Właśnie miałem zamiar zagrać w Ratatouille.
Kajetan, witam. <laughs> Super tatuaże robisz.
Załóżmy, że jesteśmy w kuchni Gusto. Linguini ukrył szczury, zanim pojawił się inspektor sanitarny. I teraz Szponder jest wściekły jak nigdy. I dowiedział się, że dziś restaurację Gusto odwiedza Anton Igo, słynny krytyk kulinarny, bo uwielbia ratatouille Remiego.
Igo.
Oczywiście Szponder chce zepsuć smak ratatouille. I kiedy Igo zje takie coś, zmieni zdanie o restauracji Gusto, nisko ją oceni i biznes upadnie. To Szponder! On idzie do kuchni! Zrujnuje potrawę Remiego.
Musimy go powstrzymać.
Musimy go zatrzymać.
Jesteśmy z Remim dzisiaj w ogóle, wow. Jestem szczur. Powtórz, bo to było najgłupszy sposób na, jakby wiecie, stracenie możliwości zdobycia osiągnięcia, nie wiem. Jeszcze raz. Siema, jestem szczurkiem, pisku, pisku, kurna. Jak skoczę tu, okej, idziemy sobie, fajnie, super. Widzowie, co tam u was, jak tam wam żyćko mija? Bo ja już sobie tak ogarnąłem, ile potrzebuję filmów na zapas na te wakacje i troszeczkę się spłakałem, to mało powiedziane, tak to określę, nie? Ale ogólnie jest spoko, nie? W sensie zaczynają się zaraz wakacje, mimo to, że tak naprawdę mi tak oficjalnie wakacje zaczną się w sierpniu, bo jeśli wiecie lub nie, studenci to debile i mają wakacje od lipca do września, jeśli wszystko zaliczą, a ja mam w planach wszystko zaliczyć, hehe. I dopiero tak naprawdę od sierpnia mi się zaczynają wakacje i potem we wrześniu lecimy do USA z Paulą i tak dalej. Ale ogólnie się cieszę, że już się kończy rok. Ja w ogóle teraz kończę studia, nie wiem jak tam u was, czy wy skończyliście szkołę, bo w liceum, czy może na przykład kończycie podstawówkę, dajcie znać w komentarzach. Ponder.
Nasi goście w jadalni będą zachwyceni.
Ej, to jest Karl. Ja chcę w dół. Dobra, w dupie. To jest Karl z Fineasza i Ferba. Słyszałem go przed chwilą. No.
Się, bo się nigdy nie zagotuje.
Sio z mojej
Dobra, w dupie z tym.
Czym mogę ci pomóc?
Nie postawicie ani jednej brudnej łapy w mojej kuchni.
I masz śmieciu.
Ponder powinien mieć zakaz wstępu do każdej kuchni, a już na pewno do mojej. Chodź kapitan.
Masz w łeb.
To jest restauracja, a nie zoologiczne.
Why not both? Ale masz czerwony ryjek.
Wracać do ścieków, tam wasze miejsce!
Pewnie, pewnie, no.
Spieszymy.
Ha!
Potrzebuję zupy dla pana Igo.
Wracaj do cyrku, tam miejsca osób niskorosłych. Przepraszam. Sima, sima.
To Już prawie koniec!
Jak to prawie koniec? Co ty gadasz za głupoty? Dobrze, że przynajmniej jakoś tam punkty się zbierają. Nie mam ich za dużo, co jest prawda. Troszeczkę mnie to niepokoi, nie ukrywając. O. Siema, Remi. Remi też nie jest Remim oczywiście. Tak naprawdę to tylko w sumie Baz i Chudy jest Bazem i Chudym. A, no i Złomek jest Złomkiem, jeśli chodzi o głos, więc no. Jakby Szponder poszedł do kociej kawiarni, to by się zesrał, nie? W sensie jak mówi, że to jest restauracja, a nie zoologiczne. Jesus, ja pamiętam, jak kiedyś widziałem jakąś taką opinię jednej z kociej kawiarni, która w Polsce się otworzyła i jakiś chłop stary napisał: ta, a w regulaminie przecież nie ma napisane, że nie mogę z psem przyjść, to przyjdę z psem i się pogoni wtedy te koty głupie i tak dalej. Szponder byłby takim człowiekiem, nie? To jest na tej zasadzie. I jeszcze Szponder byłby człowiekiem, który by pisał w opiniach kociej kawiarni, że jak to, dlaczego nie mogę z moim 3-letnim bąbelkiem przyjść do kociej kawiarni?
Pan Igo zamówił ratatuj.
Siema. Łatatuj.
Tak jest, ślizgiem w zakręt.
Okej, ostatni etap jakby tego poziomu. Musimy nazbierać punktów.
To jest pogwałcenie przepisów BHP!
Igo będzie bardzo...
To dzwoń na policję i tak ci przepisów BHP nie odgwałcą, no.
Mógłbym prowadzić program kulinarny, co?
Kto ty? Remi? Tak, no ja bym oglądał. Ciekawe, ile będę miał punktów tak ostatecznie w sumie. Siema.
Właśnie.
O i koniec. Zastanawiam się, czy będziemy mieli złoto, ale miejmy nadzieję, że będzie złoto.
Zespół pierwszy, związać szefa i do lodówki z nim. Zespół drugi, posprzątać ten bałagan.
Podobnie kolorystycznie jesteśmy. Myślałem, że Remi jest trochę bardziej taki jaśniejszy. Chłopca miał flashbacki z dzieciństwa. Tak jest, widzowie. 2060 punktów mamy, plus czas. Okej, nie będziemy mieli złota. Ajajaj. I w taki sposób, widzowie, jeszcze nie skończyliśmy Ratatouille, bo jeszcze jest cutscenka oczywiście, ale nieźle gotuję, co nie? Dostałem osiągnięcie.
Mój nauczyciel WF-u mówi, że każdy może nauczyć się wspinać po linie. A ja na to, to, że każdy umie, nie znaczy, że każdy powinien. Musiałem zrobić 20 pompek.
Okej, dzięki za info, Kajtek. Ale będziemy mieli zdjęcie, patrzcie, widzowie.
Dobrze ci poszło. Udało ci się poznać wszystkich trzech największych fanów filmu Ratatouille. Ale wciąż jeszcze mają sporo rzeczy do powiedzenia.
A, ten rudy znowu. Udało się kończyć każdy epizod w świecie gry Ratatouille. Dobra, i z tego, co mi się wydaje, ile mam tych jeszcze kółeczek potem do nadrobienia? 5. Uuu, to trochę więcej będzie. Czyli w sumie każdy poziom będzie tak naprawdę, więc nie wiem, czy to będą jeszcze dwa odcinki, czy jak. A co to jest to z tym kotem? O, to mnie ciekawi. No w następnym odcinku będziemy się tym zajmować, nie? Ale to będzie kwestia tego, że będziemy potrzebowali więcej punktów zdobyć, to na pewno. Lecimy i robimy ostatni epizod z Silver Blondem, widzowie. Na ratunek komuś tam, nie przeczytałem.
Patrz, kto tu jest! Będziesz superbohaterem? Okej, ja jestem pan Iniemamocny. Oto opis wydarzeń. Zniszczyliśmy wszystkie omnidroidy, z wyjątkiem jednego. A on udał się prosto do Metroville. Jedyne, co stoi pomiędzy nim
O no.
Między nim a miastem to my.
O mój Boże, trzeba uratować Metroville, widzowie. Mrożo, no nie. Znaczy o nie, w sumie nie, że nie, tylko tak, to mrożon. To pierwszy pan Niemocny na dole. Nie złapałem punkta. A i pan Niemocny też złapał punkta, więc nie wiem, kto to jest gorszy tak naprawdę, bo ja jestem superbohaterem adeptem, a pan jest superbohaterem emerytem. A i następne dwa odcinki, przynajmniej mam taki plan, żeby to były dwa odcinki, będą z drugą osobą. No zgadnijcie, kurna, z kim będę to nagrywał, nie? No nie zgadnijcie nigdy. Ale będzie dzięki temu prościej powbijać większą ilość punktów, więc na pewno nam to wyjdzie na plus i będzie przy okazji ciekawie.
Bo da się w tę grę właśnie grać w dwie osoby, więc wiecie. Oho.
Omnidroid zbliża się do miasta.
Omnidroid. A, masz cegłówkę. Mogę cegłówkę? Panie Amocy, proszę cegłówkę.
Jak to?
No czemu nie rzuciłeś cegłówki, ty Bob? To nie jest cegłówka, to jest chyba ten, klimatyzacja jakby, nie? Ale dla nas to jest jak cegłówka, wiecie o co chodzi. No co to jest? Tak, to jest klimatyzacja jakby.
To było niewiarygodne.
Czy jak to by to tam nazwać? Nie wiem, nie wiem.
Pan
Popsa. Au. Fajnie tak sobie szusować po mieście, na lodzie robionym przez mrożona. Za każdym razem mnie zastanawia w tych wszystkich takich filmach akcji, nie? Całe miasto wybucha, bo chłopy se walczą ze sobą. Bo chłopy se walczą ze sobą i tak dalej, nie? Jakie to muszą być koszta, w sensie za naprawę potem tego miasta? Przecież to budynki, domy, ludziom, jakieś różne firmy są niszczone w tym momencie, nie? No i tak samo niby mrożon tutaj pomaga, ale teoretycznie zamraża i niszczy budynki, nie?
Chodź.
Ja pierdzielę.
Że tak uratujemy miasto.
Hopsa. No ile można? Się zaciąłeś? Daj mi samochód, ale ładne autko. Hopsa. To wygląda trochę jak to autko, co Harry Potter nim latał.
Miasto nie jest przygotowane na spotkanie z tym omnidroidem. Musimy go unieszkodliwić.
Tak, nie jest przygotowane, więc może zamroź całe miasto, mrożon, wiesz? To będzie przygotowane wtedy. W sensie ja też rozumiem, że gdyby nie ci dobrzy w tych filmach, jak dzieją się takie rzeczy, że właśnie są niszczone samochody, niszczone budynki i tak dalej, to miasto też było jeszcze bardziej zniszczone, nie? No ale co zmienia faktu, że ci dobrzy też się przyczyniają do tego, że ten miasto się niszczy. No chyba że to jest ten sam case jak na przykład na Florydzie, jak są te wszystkie huragany i tak dalej, to oni są jakby przygotowani na to, no bo te budynki są robione z tektury, więc łatwo są potem do odbudowania i tak dalej. Może oni w świecie, gdzie są superbohaterowie i te filmy akcji też są na to przygotowani. Zniszczony budynek? A tam bez problemu można naprawić, nie? Na tej zasadzie. Naprawdę.
Szybko!
Masz, bierz punkty. Nie wiedziałem, że mogę te punkty odzyskać swoją drogą. Hopsa. Ale dostał w pysio. No, skakałem przecież. Jesus fucking Christ, denerwuje mnie to. No i znowu nie będziemy mieli złota oczywiście, bo jestem głupi. Czy coś. No i koniec, ale tam znowu będę miał srebro. Jezu, ile to będzie nadrabiania potem, to jest przesrane. Średnio mi się to podoba. Yo.
Cieszę się, że wszyscy są bezpieczni.
Ja również. Ile będziemy mieli punktów? No, będziemy mieli punktów na srebro. Kto by się spodziewał, nie? Panie Amosy, proszę się tak na mnie nie patrzeć.
Ha, ha, jak za dawnych czasów. A ty? To było pierwsza klasa.
Ejdzie, chyba udało ci się pobić rekord szybkości. Rety, kilka akcji było niesamowitych. Pełen odlot. Musimy to kiedyś powtórzyć.
Odlot to zaraz będzie. To był ostatni epizod w świecie niemocnych.
Super! Znasz już trzech największych fanów filmu Iniemamocni. Ale to nie wszystko. Oni mają dla ciebie całą masę pomysłów.
Gratulacje, udało ci się ukończyć każdy epizod w świecie gry i niemocni.
Wszystko okej? Mordeczki. Także lecimy do Toy Story i wiem, przepraszam, nie założę bluzy chudego, ale jest za ciepło na to, żebym założył bluzę chudego. Ucieczka z wysypiska.
No proszę, kogo tu przyniosło. Słyszałam wiele o tobie. Pograjmy sobie w Toy Story. Juhu! Dobra, będę Jessie. A gdyby babcia Bonnie spóźniła się na lot? Byłaby szansa wrócić do domu Bonnie, zanim dotrze tam jej babcia.
O no.
A teraz wszystkie zabawki lecą na latawcach. Ale wiatr zwiewa pana Szpikulca i przenosi go na wysypisko śmieci. Musimy bezpiecznie wylądować.
O nie, znowu pan Szpikulec, znowu młody Jerzyk, ja pierdzielę. W ogóle od kiedy pan Szpikulec jest aż tak ulubioną zabawką Bonnie, bo coś mnie pominęło. Widzowie, jeśli sobie coś obecnie popijacie, to życzę bardzo smacznego tego, co obecnie pijecie. Jeśli się dziś jeszcze nie napiliście wody, to zachęcam do pójścia i napicia się wody, ponieważ odwodnienie nie jest niczym fajnym. A jeśli ten film został waszym filmem do jedzenia, to dziękuję bardzo serdecznie za ten zaszczyt i życzę smacznego. A my obecnie latamy sobie na latawcach, jest super. Muchawce, latawce, wiatr, jak to już mówiłem w ostatnim odcinku. Nie, gdzie to było? To było na samolotach, przepraszam. Już mi się myli to wszystko. Jak na razie jest super fajnie. Znajdź sposób, żeby zatrzymać ubijarkę śmieci. W ogóle wszystkie te ostatnie poziomy mają ten motyw, nie? Że tutaj trzeba unikać i tutaj trzeba rzucać w coś cały czas.
Ciemno.
Beczki, beczki i beczki.
Jeśli nie wrócimy do domu, Bonnie pomyśli, że nie chcemy z nią być. Nie dopuśćmy do tego!
Spokojnie, daj mi chwileczkę. What the fuck, ale się tutaj wydarzyło, widzowie. Nie mogę chudego wezwać.
Próbuj wezwać Chudego.
No nie mam chudego, no. Oko mnie swędzi, oko mnie swędzi, a. Już nie swędzi, bo się podrapałem. Polecam ten styl życia. Jak was coś swędzi, to się podrapcie. No chyba że tatuaż, wtedy się nie drapcie. Świetnie się bawię.
Wynośmy się stąd.
Spokojnie, Jessie, przecież co ty, kowbojka jesteś, boisz się. Cowgirl, nie, cowgirl to lepiej może nie. Mrs. Cowboy, dawaj baterię. I siema, i ostatnie. Czy to koniec? Nie, chyba jeszcze nie. No nie, ale ostatni etap.
Dasz radę, jestem tego pewna.
Ja też, ale no spokojnie, spokojnie, nie martw się. No ale w dwie osoby jak będziemy grać, to będzie o wiele lepiej, bo w sensie na przykład będzie można dwoma ścieżkami jechać i wtedy więcej punktów się zbierze, nie? Więc fajnie, bo tak to ja mam jakby ograniczone, no mogę jedną ścieżką i tylko z tej jednej ścieżki zbiorę monety. Ciekawe, czy da się więcej niż dwie osoby, no ale nie mam już kolejnej <laughs> osoby. O, zobaczymy, ile będziemy mieli punktów, bo wydaje się, że jakby było całkiem sporo. Może nawet na złoty medal?
Iha! Udało się! Trzymajcie się!
Młody Jerzyk ponownie uratowany.
Niedługo będziemy w domu Bonnie.
Babciu, jesteś tu!
<laughs> Jestem. Jak tam moja dziewczynka?
Świetnie, a w moim pokoju jest ktoś, kto będzie przeszczęśliwy, kiedy cię zobaczy.
Jak ty się, Jessie, położyłaś? Przecież to jest najmniej naturalna pozycja dla takiej zabawki jak ty, żeby leżała w taki sposób. What the fuck? Ucieczka z wysypiska. Ile będziemy mieli punktów? Na srebro. Skoro mowa o młodym Jerzyku i Toy Story, to dzisiaj się z Paulą obudziliśmy i zobaczyliśmy, że jeż taki jak był, to nie wiem, czy to był słodziak, czy coś z Biedronki, był na biurku. A normalnie on nie jest na biurku i się bardzo zastanawialiśmy, z jakiego powodu on tam tak właściwie jest, więc możliwe, że nasze zabawki, nasze rzeczy robią Toy Story, jak my nie patrzymy.
To chyba nie jest twoje pierwsze prawda?
Twoje pierwsze rodeo,
Chciałabym zagrać kiedyś jeszcze raz. Przyjdź do mnie jeszcze. Szerokiej drogi!
Dzięki, dzięki, dostałem srebrny medal, Ja pierdzielę.
Dobra robota! Udało ci się zaprzyjaźnić z trzema największymi fanami filmu Toy Story. Ale nie myśl, że to wszystko.
Jej.
Oni mają dla ciebie jeszcze dużo rozrywek.
Gratulacje, udało ci się ukończyć każdy epizod w świecie gry Toy Story. W ogóle ktoś ostatnio napisał, że w sumie taki do dupy jest trochę ten Pixar Park, bo tak naprawdę masz kilka makiet i to tyle, nie? W sensie na przykład tak porównując z jakimś Disneylandem, jak to wygląda, ale z drugiej strony to jest taki plac zabaw, nie? Więc no na placu zabaw też masz trzy rzeczy i twoją wyobraźnię. Odlot, widzowie. Ekspedycja do kanionu.
Chcesz przeżyć większy odlot? No i dobrze. Tak, bo pan Fredricksen jest strasznie śmieszny.
Ty.
Przypomina mi mojego dziadka. Więc udało ci się wylądować bezpiecznie razem ze Stefanem i jego dziećmi? Tylko wiesz co? Sterowiec Mulca podąża za nim do kanionu. Sterowiec pikuje w dół i zahacza o balony. On ciągnie
Kuba będzie w tej zabawie udawał starego chłopa. Niesamowite. No okej, no można i tak. Mogę pójść górą. I w dupie, no. A mogę pójść górą dalej. W sumie dziwnie by było, jakby stary chłop chciał udawać dziecko, ale to też inna sprawa.
Masz szczęście!
Siurze ty.
What the dog doing?
What the fuck, no co to miało być? Czemu się zatrzymałem w tak głupim miejscu swoją drogą? Jakby srebro będziemy mieli, to ja będę w szoku, nie?
Doskonale nam idzie!
O, no znowu będzie ten sam motyw, że trzeba będzie uważać, potem rzucać w nie czymś. Samolotas.
Starszy
Ja szczerze, najgorzej mi idzie od samego początku Disney Rush, nie? A, debil.
Miałem w życiu dość wrażeń. Resztę swoich dni chcę spędzić w miejscu, które będzie mi przypominać o Eli.
O, that's so cute.
Zobaczymy, jak wam pójdzie bez waszego cennego domu.
Poradzilibyśmy sobie, tylko że nie wiem, czy pan Fredricksen by sobie poradził mentalnie bez tego domu.
Czy wy to robicie celowo?
Naprawdę jestem pod wrażeniem. Mówię poważnie.
Będziemy latać?
Nie zamierzam tolerować głośnej muzyki, więc...
Co? Jesteśmy samolotem, tak jest. Nie zastanawiam się już, czy będę miał wyżej niż srebro na tym poziomie, bo nie wierzę w to, zważając na to, ile już punktów straciliśmy. Jak do dupy idzie, jak się zatrzymaliśmy tam w jednym momencie na tyrolce swoją drogą, to już w ogóle była paranoja, ale... Pff. A to niby co się stało teraz, bo nie rozumiem chyba? Ładny kanion swoją drogą, bardzo ładny.
Nie wygracie!
Świetnie ci idzie!
Dlaczego wyskoczyliśmy z tego samolotu? To było naprawdę bardzo użyteczna rzecz.
Pomóc starszemu panu?
O Boże! Beznadziejny jest ten poziom, nie? Dobra.
Pierwsza klasa.
Myślałem, że nie trafię, nie? Już się chciałem zdenerwować. No nie, no czemu zawsze w złą stronę idę? Ja pierdzielę.
Musimy dogonić!
Za gówno. 5 punktów będę miał na sam koniec. Głupi odlot. Stefan, przynajmniej ty jesteś.
Munc to wariat! Szkoda takiego sterowca! Spokojnie, Stefan. Są już bezpieczne.
I ty też. Ekspedycja do kanionu, zobaczmy, ile będzie jej punktów. Nie ma najgorzej, chyba mieliśmy raz mniej, mam wrażenie. Tak mieliśmy raz delikatnie powyżej 5000, więc zważając na to, ile raz dostaliśmy w pysk dzisiaj, to wow. Co to za Eli tam jest na przykład? To są jeszcze jakieś dodatkowe poziomy?
Nie martw się, Elu. Dom jest bezpieczny.
That's so cute. Duch przygody dostaliśmy osiągnięcie.
Ludzi nie uratowalibyśmy dzieci Stefana.
Pewnie te wszystkie osiągnięcia jest to, że epizody skończyliśmy i tak dalej, nie?
Ale nasze o rety. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak dobrze się bawiłem. Możesz grać ze mną w odlot, kiedy tylko masz ochotę. Tu czeka na ciebie masa przygód.
Ale z drugiej strony już przecież raz skończyłem na tym koncie te poziomy. To zaraz zobaczymy, co to są odnośnie czego te osiągnięcia.
Fajnie! Poznałeś trzech największych fanów filmu Odlot. Zaprzyjaźnij się z nimi, a wspólnie odkryjecie jeszcze wiele ciekawych rzeczy.
Gratulacje, udało ci się ukończyć każdy epizod w świecie gry Odlot. Tak jest. Przejdź świat gry Odlot samodzielnie albo ze znajomym lub znajomą. Dziwne, że dopiero teraz te osiągnięcia dostaliśmy. Jak ja skończyłem wtedy tę serię? Dziwna sprawa. Widzowie, teraz czas na coś, co wszystkie misie lubią najbardziej, czy jak to tam było? Auta. Pościg za konwojem. I to będzie ostatni epizod na dzisiaj. Jak to było? Wszystkie misie lubią najbardziej?
Czekałem na ciebie.
Baljeet!
Jestem Jasiek.
Nie, Baljeet!
Hello, your computer has virus.
Pamiętasz o tej bombie, którą ktoś podłożył Francesco?
Dawno temu to było, ale pamiętam.
Teraz przez Porto Corsa jedzie cały konwój ciężarówek załadowanych bombami. Sean McMission, wywiad brytyjski. Jak uda nam się zbliżyć do tego konwoju...
Tego konwoju może dojdziemy, kto stoi za tymi bombami. Dyskrecja to podstawa. Nie ujawniajmy się i spróbujmy podjechać jak najbliżej. Gotowi?
Spocznij.
W drogę!
No to w drogę. Wracamy do świata aut, widzowie. Auta, Zygzak McQueen, auta, auta, auta. No chciałem te punkty złapać. Ja pierdzielę, widać, że dawno nie grałem w auta. Tak jest, ale dalej jestem królem auta, bo nie lubię. Sean McMiszon. Co to za punkty, jak ja miałem je niby złapać? Drifcior, tak jest, Włochy, piękne miasto, piękny kraj, znaczy się, co ja gadam za głupoty. Ja pierdziu, ale zarzuca samochody. A po co mi było tamto latanie, jak ja wystarczyło mi to i złapałem tak czy jak te wszystkie punkty. A, to może ja w taki sposób te punkty mogę złapać, te co tak latały w powietrzu, że są jakieś skrzydła i w ogóle, kurcze, pieczone, dobra, przepraszam. Sean Cornichon. Jedziemy po dachu, widzowie, jak na razie. Właśnie, widzowie, jeśli jeszcze tego nie robicie, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapki w górę, wbicia na Instagrama ZygiNazex oraz na Twitcha ZygiNazex i napiszcie w komentarzach Sean Cornichon. Halo. Co to się dzieje? Siema, siema. To mnie zastanawia, co to jest, ale no nie mam tej opcji, także może być ciężko. Jak na razie jest git, widzowie. Jak na razie mi się tutaj wszystko podoba, co się dzieje w ogóle. Teraz na tym poziomie, jak będziemy robić to na 100%, to będzie bardziej taka sklejka tych rzeczy, bo nie będę chciał też wam wszystkiego od nowa pokazywać tych epizodów, bo to nie ma sensu. Będzie to jakaś taka sklejka, że na przykład na pierwszym odcinku, czyli następnym, będzie trzy poziomy jakieś, czyli na przykład gdzie jest Dory, Ratatouille i nie ma mocy. Po prostu będziemy tam powtarzać, aż te wszystkie kropeczki wypełnimy. A na ostatnim odcinku będzie reszta i też będziemy powtarzać, dopóki tych wszystkich kropeczek nie wypełnimy, nie? Hopsa, oj, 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 panie zygzaki, makaki, znaczy nie jestem zygzaki, makaki, ale Ziggy, uspokój się. Jak na razie sobie radzimy, jak na razie jest dobrze. Mimo zniszczenia dorobku kulturowego Włoch, trochę podobnie jak w Nowych Szybkich i Wściekłych swoją drogą, no. Tylko tym razem nie Rzym, tylko tym razem jakaś nadmorska, kurna, zatoka włoska jest niszczona. Mordo. A, chyba nie tędy. Albo i tędy? O my g. Ha, profesor Z jak z debil w sensie. Ty no, just saying, ten helikopter też był żywy.
Stało, profesorze?
Nie dzięki tobie, McMition.
A nie, żyje, okej.
Dziękować mi nie trzeba, taka już moja praca.
Nieważne. Ciekawe, ile będziemy mieli punktów. Pościg za konwojem. Samemu mi się nigdy nie uda poza Ratatouille zdobyć złota. No to jest niesamowite. Co to? Nowa specjalna zdolność. Dopalacz. Właśnie zastanawiam mnie, czy niektóre te kropki może będą jakimiś jeszcze kolejnymi epizodami ukrytymi, nie? Ale no zobaczymy to w następnych odcinkach.
Jestem naprawdę pod wrażeniem.
Jestem naprawdę
Takie akcje przynoszą medale i wyróżnienia. Chyba wiesz, o czym mówię. To zaszczyt pracować z tobą. Mam nadzieję, że kiedyś to powtórzymy.
Dzięki, Baljeet.
Wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Jasne. U Finasza i Ferba na podwórku. O mój Boże. Widzowie. Skończyliśmy wszystkie epizody. Na wszystkich poziomach. <laughs> Na wszystkich animacjach.
Rety, znasz już wszystkie dzieciaki w parku. To fantastycznie, ale to nie koniec zabawy. Czeka na ciebie jeszcze wiele niespodzianek.
Wow.
Idź i zapytaj.
Gratulacje, udało ci się ukończyć każdy epizod w parku. Jej, Pixar Park. Jej. Gratulacje, teraz możesz stać na środku parku i zwrócić się w stronę każdego świata, aby zobaczyć, jak wygląda twoja postać. Ale super osiągnięcie zdobyliśmy dzięki temu. Tak jak mówiłem, widzowie, zostały jeszcze nam dwa odcinki do końca. Następne odcinki będą z dodatkową osobą, ale na dzisiaj to już będzie na tyle, także dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, wbijajcie na Instagrama ZiggyNazex oraz na Twitcha ZiggyNazex i siemano, rapa, cześć, yo, pa pa.